Dzień dobry, witam Was w kolejny piątek na moim vlogu. Co robić, kiedy ludzie nas ranią? Po pierwsze, warto się zastanowić, jakie jest obiektywne spojrzenie na zachowanie czy słowa drugiej osoby, która naszym zdaniem nas rani. Warto spojrzeć trochę z boku i zastanowić się, czy gdybyśmy byli kimś innym, czy te słowa, czy te zachowania tak samo by nas raniły. Jeżeli tak, to wtedy warto zastanowić się, co ta osoba ma w sobie, że daje nam zranienie, że daje nam smutek, daje nam poczucie tego, że jesteśmy niezrozumiani, że daje nam poczucie tego, że nie jest w porządku w tej naszej relacji z tą osobą. Co ta osoba niesie w swoim sercu, że się tym dzieli? Bo osoba, która ma w sobie radość, która ma w sobie szczęście, obiektywnie nie może dać innym smutku, przygnębienia, braku sensu, bo nie będzie robić tego celowo. Ale osoba, która ma w sobie wiele cierpienia, często nieświadomie dzieli się tym cierpieniem, nie posiadając umiejętności, żeby przegadać to cierpienie, żeby przepracować to cierpienie, przekazuje je innym, bo nie potrafi inaczej, nie ma nic innego do zaoferowania. Więc czasami wystarczy zrozumieć, że ta osoba cierpi, że tej osobie też nie jest dobrze i spojrzeć na nią jak na kogoś, kto potrzebuje właśnie tego, czego nam nie daje. Spojrzeć na nią jak na osobę, która potrzebuje tego, o czym tak mało mówi, o czym jakby nie jest w stanie nam powiedzieć, pokazać, że może właśnie spojrzenie na tą osobę jako osobę, która po prostu cierpi, pomoże nam odpowiedzieć na te trudne rzeczy, które się dzieją w relacji z miłością, z otwartością. Tutaj potrzeba jest wiele pracy własnej, żeby zauważyć, że nasze myśli powodują nasze emocje. Że to nie jest tak, że ktoś nas rani, ale to cały nasz proces myślowy prowadzi do tego, że oceniamy zachowanie czy słowa innej osoby jako raniące.
A jeżeli jest tak, że właśnie zauważamy, że obiektywnie to, co ta osoba mówi czy robi, nie rani, to tutaj znowu jest praca własna. Czyli zauważenie, jaki ból, jakie cierpienie, jakie myśli w naszej głowie są utrwalone i one prowadzą do cierpienia. Że to nie ta druga osoba, ale nasz własny mózg, nasza własna głowa powoduje, że cierpimy. Więc kiedy czujemy się zranieni przez kogoś, zastanówmy się nad tym, jakie cierpienie już jest w nas i w jaki nasz czuły punkt tej osobie, może całkiem nieświadomie, zdarzyło się uderzyć. Bo kiedy my czujemy się szczęśliwi, kiedy my czujemy się usatysfakcjonowani własnym życiem, wtedy nieco trudniej jest zniszczyć nasz humor. Wtedy nieco trudniej jest nas zranić. Bo osoba, która cierpi, często rani innych. A osoba, która czuje się pokrzywdzona, która ma w sobie jakiś smutek, żal, częściej odbiera zachowanie innych osób jako raniące. Tego, żebyście umieli patrzeć na różne sytuacje z różnych perspektyw i żebyście dzielili się jedynie szczęściem i radością, ale potrafili rozmawiać z innymi na temat tych trudnych rzeczy. Życzę Wam na najbliższy czas i na całe Wasze życie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia już mam nadzieję w przyszły piątek.